Zanim rozpoczniemy naszą medytację, znajdź miejsce w lesie pod swoim ulubionym drzewem. Może to być drzewo, które zawsze przyciąga Twoją uwagę lub takie, przy którym czujesz się bezpiecznie. Stań lub usiądź w jego cieniu. Poczuj ziemię pod swoimi stopami. Możesz nawet oprzeć się o drzewo lub przytulić do niego. Poczuj ziemię pod swoimi stopami. Albo jeśli siedzisz, poczuj ją pod sobą, wspierającą cię i stabilizującą. Teraz delikatnie zamknij oczy. Skieruj swoją uwagę na swoje ciało. Teraz weź głęboki oddech i wypuszczając powietrze przez usta, delikatnie zamknij oczy, a następnie skieruj uwagę na swoje ciało. Zacznij od oddechu. Weź głęboki oddech, a następnie powoli wypuść powietrze. Z każdym wydechem czujesz, jak twoje ciało zaczyna coraz bardziej i bardziej się rozluźniać. Poczuj, jak każdy mięsień od twoich stóp po głowę staje się coraz bardziej miękki i odprężony. I teraz wraz z wibracjami sto siedemdziesiąt cztery herce czujesz, jak twoje ciało i umysł wchodzą w głęboki stan relaksu. To jest przestrzeń, w której jesteś bezpieczny, a wszystko, co cię otacza, sprzyja harmonii i wewnętrznemu spokojowi. Zaczniemy naszą podróż od głębokiego wyciszenia. Teraz skieruj swoją uwagę na swoje ciało. Pozwól każdemu mięśniowi się rozluźnić. Wyobraź teraz sobie, że otacza cię kojący dźwięk sto siedemdziesiąt cztery herce. To najniższa częstotliwość solfeggio, która otula cię niczym ciepły, ochronny kokon.
Jest to wibracja spokoju, bezpieczeństwa i ukojenia. Możesz powtarzać za mną afirmację. Nabierasz powietrze do płuc głęboko i wydychasz powietrze. Wydychając powietrze mówisz: jestem bezpieczny, zanurzony w harmonii natury. Jestem bezpieczny, zanurzony w harmonii natury. Mój umysł i ciało wchodzą w stan głębokiego relaksu. Mój umysł i ciało wchodzą w stan głębokiego relaksu. I rozluźniasz się coraz bardziej i bardziej. I wsłuchujesz się w dźwięki tej częstotliwości sto siedemdziesiąt cztery herce i wizualizujesz sobie ochronny kokon, przypominając powtarzane afirmacje.
A teraz wkraczamy w przestrzeń uzdrawiania, gdzie oddychasz czystym leśnym powietrzem. Energia drzew, która otacza cię, przepływa przez ciebie, wypełniając twoje ciało witalnością. Wspólnie z drzewami wymieniasz się energią, nie tylko fizyczną, ale także mentalną. Drzewa mają mądrość lat, są świadkami natury i cykli życia. Rosną w naturalnej harmonii, a ich obecność wspiera twoje ciało w regeneracji. Nabierasz głęboki wdech i wydychając powtarzasz afirmację. Oddycham głęboko, wchłaniając energię życia z otaczającej mnie natury. Oddycham głęboko, wchłaniając energię życia z otaczającej mnie natury. Moje ciało regeneruje się w harmonii z rytmem drzew i ziemi. Moje ciało regeneruje się w harmonii z rytmem drzew i ziemi.
Teraz delikatnie przesuwamy się ku częstotliwości trzysta dziewięćdziesiąt sześć herców, która pomaga uwolnić się od wszelkich lęków i negatywnych emocji. Podczas spaceru przez las każda obawa zostaje rozproszona przez dźwięki, które łączą cię z siłą przyrody. Poczuj, jak twój oddech staje się lżejszy, a ty sam coraz bardziej uwalniasz się od wszystkiego, co cię przytłaczało. Teraz powtarzaj za mną w myślach kolejną afirmację. Z każdym krokiem uwalniam się od lęków i obaw. Z każdym krokiem uwalniam się od lęków i obaw. Jestem wolny, w pełnej harmonii z sobą i światem. Jestem wolny, w pełnej harmonii z sobą i światem. Jestem wolny, w pełnej harmonii z sobą i światem.
I teraz, kiedy dźwięki trzysta dziewięćdziesiąt sześć herców powoli cichną, czujesz, jak twoje ciało staje się coraz bardziej lekkie, wolne od napięć, lęków, jakichkolwiek innych obaw. Powoli wracamy do chwili obecnej. Zaczynasz zwracać uwagę na dźwięki wokół ciebie. Śpiew ptaków, szum drzew, odgłos twojego własnego oddechu. Zacznij delikatnie poruszać palcami dłoni i stóp, czując, jak energia krąży przez twoje ciało. I teraz w miarę powracasz do pełnej świadomości, zauważasz, jak bardzo jesteś odprężony i zregenerowany. Możesz teraz otworzyć oczy, gotowy, by kontynuować swój dzień z nową energią, w pełnej harmonii z sobą i naturą.